Szanowni Państwo, Rada Miejska Krzywiń, Krzywinia uchwałą numer dziesięć łamane na osiemdziesiąt siedem łamane na dwa tysiące piętnaście w dniu dwudziestego pierwszego września dwa tysiące piętnastego roku podjęła uchwałę w sprawie przyznania nagród twórczych Gminy Krzywiń na dwa tysiące piętnasty rok. W uchwale swej Rada Miejska Krzywinia przyznała trzy nagrody zbiorowe dla trzech organizacji. Za chwilę przedstawię, jakie organizacje są naszymi laureatami. Pierwszym laureatem jest Uczniowski Klub Sportowy Promień z Krzywinia. Drugim laureatem jest Klub Seniora z Jurkowa. Natomiast trzecim laureatem Nagrody Twórczej jest Uczniowski Klub Sportowy Spartanie z Jerpi. Za chwilę przedstawię osiągnięcia tych organizacji na przestrzeni, na przestrzeni wielu lat ich działalności. Uczniowski Klub Sportowy Promień w Krzywiniu funkcjonuje od wielu lat. Oficjalnie wpisany w rejestr Starostwa Powiatowego w Kościanie pierwszego stycznia tysiąc roku. Obecnie do ścisłego kierownictwa U K S-u należy pan Wiesław Konieczny oraz pan Tomasz Szymański. Do głównych celów U K S-u należy wspieranie i upowszechnianie kultury fizycznej i sportu, planowanie i organizowanie życia sportowego uczniów, dzieci, młodzieży i sympatyków klubu, organizowanie zajęć sportowych dla uczniów, dzieci, młodzieży i sympatyków klubu w celu wszechstronnego rozwoju ich sprawności fizycznej i umysłowej. U K S łączy pokolenia. Na działalność klubu składa się prowadzenie sekcji piłki nożnej orlików, trampkarzy, juniorów i seniorów oraz sekcja tenisa stołowego i tenisa ziemnego. W rozwój U K S-u od lat zaangażowana jest spora grupa ludzi. Grę w tenisa stołowego od wielu lat rozwija na terenie gminy Krzywiń jeden człowiek, ikona tenisa stołowego, pan Janusz Soszyński. Pomaga mu w tym przedsięwzięciu również syn Tomasz Soszyński.
Tenis ziemny rozwija i kreuje wiele ciekawych przedsięwzięć. Pan Tomasz Szymański inicjuje wiele ciekawych wydarzeń na korcie do tenisa w Mościszkach, ale również na hali sportowej. Uczniowski Klub Sportowy Promień łączy poprzez sport mieszkańców i społeczność całej gminy Krzywiń. W każdej sekcji biorą udział mieszkańcy z obszaru całej gminy. W sekcji piłkarskiej społecznie działa od wielu lat wiele osób, między innymi Sławomir Krzysztofik, Wiesław Konieczny oraz społecznik oddany piłce nożnej Marian Pelec. Od kilku lat dołączyli młodzi działacze, to jest Przemysław Kaczor, Łukasz Hoffman, Szymon Krzyżyński, bracia Chudziak z Jurkowa i wielu innych. Są to osoby, które działają dynamicznie na rzecz rozwoju piłki nożnej, poświęcają swój prywatny czas, działają społecznie na rzecz upowszechniania kultury i sportu, właściwego i aktywnego spędzania czasu wolnego przez dzieci i młodzież. Dzięki powstaniu boiska Orlik możliwe są liczne treningi, nie tylko dla młodych grających w rozgrywkach piłkarskich, ale również dla początkujących dzieci, dla których trening z U K S-em to pierwsze spotkanie z piłką, ze sportem. U K S Promień kształci kolejne pokolenia krzywiniaków, zaszczepiając w nich ducha sportu i rywalizacji fair play. Od pewnego czasu widoczne jest wyjście z działaniami U K S-u na zewnątrz. Spore sukcesy notują najmłodsi piłkarze, ale ostatnim największym sukcesem sekcji piłkarskiej U K S-u jest awans do Leszczyńskiej Ligi Okręgowej. Po raz pierwszy w historii zespołu. Kolejną organizacją, której zarys przedstawię, która jest również laureatem Nagrody Twórczej, to Klub Seniora w Jurkowie. Klub Seniora w Jurkowie funkcjonuje od dwudziestego piątego września dwa tysiące Obecnie liczy pięćdziesięciu trzech aktywnych członków. Organizacji przewodniczy pani Gertruda Kaczmarek. Klub prowadzi aktywną działalność na rzecz seniorów, integrując i organizując wiele wydarzeń, które aktywizują seniorów. W ramach prowadzonej działalności organizowane są różnego rodzaju wycieczki, pielgrzymki, festyny, wyjazdy do kina czy teatru. Kilka razy w roku organizowane są spotkania klubowiczów, w których uczestniczą zapraszani goście, literaci, duchowni, lekarze, pielęgniarki środowiskowe, psychologowie, dietetycy czy kosmetyczki. Podczas spotkań prowadzone są wykłady i pogadanki na tematy kulturalne, religijne, związane z dbałością o zdrowie, ciało i ducha. Z wielką powagą przygotowuje się spotkania z okazji świąt Wielkiej Nocy, Bożego Narodzenia, Dnia Rodziny czy Dnia Matki i Ojca. Sukcesem klubu seniora jest stworzenie wspaniałej wspólnoty ludzi, chcących ze sobą spędzać czas, działających dla realizacji założonych celów i inicjatyw. Jest bardzo dobrze działającą organizacją, szczególną organizacją społeczną w miejscowości Jurkowo. Kolejnym laureatem jest Uczniowski Klub Sportowy Spartanie z Jerki. Klub sportowy powstał w dwa tysiące pierwszym roku z inicjatywy pani Bernadety Drozdy, która została pierwszym prezesem U K S u. W tym czasie klub zajmował się lekką atletyką, w której uczniowie zespołu szkół w Jerce odnosili sukcesy na poziomie rejonu. Pozyskiwane były także fundusze na naukę pływania dla najmłodszych. W roku dwa tysiące siódmym rozpoczęła się działalność w zakresie piłki ręcznej. Trenerem był pan Dawid Nowak. Wtedy to Spartanie po raz pierwszy wystartowali w rozgrywkach Wielkopolskiego Związku Piłki Ręcznej Wielkopolskiej Lidze Młodzików. Chłopcy z roczników dziewięćdziesiąt dwa i dziewięćdziesiąt trzy zajęli wówczas siódme miejsce w tych rozgrywkach. W kolejnym sezonie sekcja zrzeszała już młodzież w dwóch kategoriach wiekowych, młodzika i dzieci.
Chłopcy. Młodszy zespół prowadził pan Tomasz Leonarczyk. Przez kilka sezonów Spartanie brali udział w rozgrywkach Wojewódzkiego Związku Piłki Ręcznej, ale ich dokonania były wprost proporcjonalne do zaangażowania zawodników i ich rodziców. W sezonie dwa tysiące dwanaście dwa tysiące trzynaście grupa chłopców z rocznika dwa tysiące jeden oraz dwa tysiące dwa, dzieci młodsze, prowadzonych przez trenera Nowaka, zdobyła Mistrzostwo Wielkopolski oraz pierwsze miejsce w prestiżowym turnieju o Puchar Braci Jureckich. dwa tysiące trzynaście dwa tysiące czternaście to brązowy medal Wielkopolskich Igrzysk Młodzieży Szkolnej chłopców z rocznika dwa tysiące jeden dwa tysiące dwa. Natomiast drużyna chłopców z rocznika dwa tysiące trzy dwa tysiące cztery trenowanych przez pana Tomasza Leonarczyka zdobyła drugie miejsce w Wielkopolskiej Lidze Dzieci Młodszych oraz pierwsze miejsce w turnieju o Puchar Braci Jureckich. dwa tysiące dziesiątym w klubie powstała sekcja cheerleaderek prowadzona przez panią Katarzynę Wudarczak, a w dwa tysiące czternastym roku treningi piłki ręcznej rozpoczęły dziewczęta ze szkoły podstawowej. W styczniu dwa tysiące czternastego roku U K S Spartanie zmienił zarząd, a prezesem został pan Dawid Nowak. Tak przedstawiają się nasi laureaty, laureaci. Przypomnę jeszcze raz: U K S Promień Krzywiń, Klub Seniora Jurkowo i Uczniowski Klub Sportowy Spartanie z Jerki. Serdecznie gratulujemy laureatom Nagród Twórczych Gminy Krzywiń dwa tysiące piętnastego roku. Osobiście ja, Jacek Nowak, burmistrz miasta i gminy Krzywiń oraz radni Rady Miejskiej Krzywinia, którzy te nagrody przyznali w drodze uchwały.